Cześć, ja jestem Liduh, a to jest KryptaTV. Witam was w filmie, w którym to przedstawię 7 najciekawszych moim zdaniem alternatywnych zakończeń gier z serii Fallout. Kilka z nich to scenariusze, które nigdy się nie ziściły, chociaż w grach mogliśmy do nich doprowadzić. A co do pozostałych, to nie mam pewności, ponieważ nie znamy kanonicznych zakończeń Fallout New Vegas oraz 4. Jesteście ciekawi, co przygotowałem? Nie ma co dalej przedłużać. Zaczynamy. 1. RNK łączy siły z Enklawą i staje się wojskową dyktaturą. W Fallout 2 na zlecenie Johna Bishopa, głowy jednej z wiodących rodzin mafijnych Nowego Reno, możemy zabić dwójkę kluczowych dla Republiki Nowej Kalifornii polityków. Skorumpowanego, żądnego władzy wiceprezydenta Franka Carlsona oraz radnego Rogera Westina, człowieka uczciwego, idealistę, reprezentującego interesy braminich baronów. W przypadku zabójstwa obojga po zakończeniu akcji drugiego Fallouta do władzy w RNK doszła prawica, która uzyskała całkowitą kontrolę nad kongresem. Po czasie republika stała się militarystyczną dyktaturą, w której pozostali przy życiu członkowie enklawy znaleźli nowy dom. Zakończenie to wyklucza się z kanonicznym scenariuszem, w którym RNK zajęła Navarro i zaczęła polować na ocalałych z enklawy oraz tym, że Roger Westin pojął za żonę Lynette, pierwszą obywatelkę Kryptopolis. Ich małżeństwo scementowało sojusz RNK z dawnymi mieszkańcami Krypty 8. 2. Gizmo lepszym wyborem dla Złomowa. Moim zdaniem to chyba najciekawszy z wyborów, jaki otrzymujemy we wszystkich grach z serii. Trafiając do Złomowa jesteśmy świadkami sztampowego konfliktu. Prawy szeryf oraz próbujący zdobyć władzę nad miasteczkiem brutalny gangster. Wydawać by się mogło, że wybór jest oczywisty, ale czy słuszny z perspektywy czasu? Jeśli Gizmo wypada z gry, władza szeryfa Killiana Darkwatera staje się niepodważalna. Wprowadza on surowe rządy prawa. Mimo panującej sprawiedliwości i spokoju, miasteczko pozostaje mało znaczącym graczem na scenie politycznej Nowej Kalifornii. Za to w przypadku, gdy szeryf ginie, a władzę nad miasteczkiem przejmuje Gizmo, Złomowo staje się ogromnym centrum handlowym, do którego z każdego kierunku przybywali mieszkańcy pustkowi, żądni wrażeń oraz perspektywy szybkiego zarobku. Wtedy też Złomowo staje się dużym, dobrze prosperującym, bezpiecznym i bogatym miastem. Ciekawe, prawda? 3. Bractwo staje się stalową plagą. Kolejne zakończenie, które okazało się niekanoniczne. Jeśli w pierwszej odsłonie Fallouta zabijemy Rhombusa, przywódcę paladynów, bractwo po zakończeniu akcji gry staje się technologiczno-religijną dyktaturą, której celem staje się zdobycie całkowitej kontroli nad pustkowiami. W ciągu 20 następnych lat Stalowa Plaga niszczy Republikę Nowej Kalifornii i rozpoczyna trwającą 1000 lat erę mroku. Zakończenie wyklucza to, że jednak ostatecznie Rhombus przeżył i stanął na czele zakonu, a bractwo wzięło na siebie ciężar walki z resztkami armii mistrza. Stało się zbawieniem pustkowi. Nie zmienia to faktu, że wizja Stalowej Plagi pozostaje gorącym tematem dla fanowskich teorii, które nie wykluczają takiego scenariusza w przyszłości. Bractwo niejednokrotnie wyrażało tendencję do zaprowadzenia własnego ładu na pustkowiach.
4. Sojusz Bractwa z RNK na Mojave. Po wydarzeniach z dwójki dwie główne frakcje świata Fallouta, Republika Nowej Kalifornii oraz Bractwo Stali, rzuciły się sobie do gardeł. Powodem było Navarro oraz odmienne podejście obu organizacji co do przeznaczenia zdobytej tam przez RNK technologii. O powodach tego konfliktu wspominam w co drugim filmie na kanale, dlatego pozwólcie, że od razu przejdę do rzeczy. W Fallout New Vegas, grając po stronie RNK, pułkownik Cassandra Moore zleca nam zadanie zniszczenia oddziału Bractwa Stali mającego swoją placówkę na pustkowiach Mojave. Jeśli wykonaliśmy zadanie, wizjer na zaślepkę i staliśmy się częścią lokalnego odłamu zakonu, możemy wynegocjować pokój między frakcjami. Pułkownik Moore niechętnie wykorzysta okazję, by zdobyć dodatkowe wsparcie w trakcie nadchodzącej bitwy, a starszy McNamara będzie mógł na chwilę odetchnąć. Jest to wydarzenie precedensowe, stanowiące wyjątek w tym krwawym konflikcie. Po zakończeniu zadania Eureka, czyli ostatecznej bitwie w Intrze, narrator opowiada nam o tym, że Bractwo pomagało oddziałom RNK patrolować drogi I-15 oraz 95. W zamian Republika przekazała zakonowi wszystkie egzemplarze pancerzy wspomaganych zdobyte podczas bitwy o Helios 1. Mimo to na zachodzie, w Kalifornii wciąż trwały walki pomiędzy dwoma frakcjami. Nie znamy zakończenia historii kuriera oraz dokonanych przez niego wyborów w Fallout New Vegas, więc nie osądzajmy, czy taki scenariusz jest realny, czy też nie. 5. Przybysz z krypty supermutantem, a mistrz wygrywa. Jeśli w pierwszej odsłonie Fallouta damy się złapać supermutantom i doprowadzić przed oblicze porucznika, ten będzie nas torturować tak długo, aż nie zdradzimy mu lokalizacji krypty 13. Jeśli zdecydujemy się to zrobić, przybysz z krypty zostanie wrzucony do kadzi z wirusem FFV oraz zmieniony w kolejnego żołnierza jedności. Przybysz z krypty bierze udział w ataku na schron, zabija nadzorcę, a następnie rusza na dalsze podboje, stając się jednym z najlepszych żołnierzy mistrza. Jedność triumfuje, a supermutanci dewastują ludzką cywilizację. Nikt nie jest w stanie im się oprzeć, nawet Bractwo Stali. No ale jak dobrze wiemy, przybysz z krypty kanonicznie zniszczył katedrę oraz bazę wojskową Mariposa. Mimo wszystko zawsze pisana była mu wielkość, czy to jako człowiek, czy też supermutant. 6. Uczniowie Apokalipsy i Hanowie tworzą potężne imperium. Uczniów Apokalipsy i Hanów łączą przyjazne stosunki, coś czego nikt nigdy by się nie spodziewał, ponieważ jedni ratują życie, a drudzy je odbierają. Po masakrze w Bitter Springs uczniowie udzielili pomocy Hanom, a RNK uznała ich za wrogów Republiki, wywrotowców i anarchistów. Jeśli w Fallout New Vegas udało nam się zerwać sojusz Hanów z Legionem i przekonać Papę do opuszczenia Mojave, w Intrze dowiadujemy się, że po drugiej bitwie o zaporę Hoovera połączyli oni siły z uczniami i na ruinach północno-zachodnich Stanów stworzyli nowe, potężne państwo. Wykorzystali oni doświadczenie wojenne plemienia oraz wiedzę uczniów, zbudowali dobrze funkcjonujące i dostatnie imperium. Przyznam się wam szczerze, że chciałbym, by pojawiło się ono w którejś z przyszłych odsłon serii.
7. Minutemeni niszczą Prydwen. Ukryte zakończenie ścieżki Minutemenów w Fallout 4. Wydawać by się mogło. Najbardziej pokojowo nastawionej frakcji w grze. Epilog ukazuje się naszym oczom po zniszczeniu Instytutu, lecz jeśli Bractwo Stali jest naszym wrogiem, odblokowywuje się opcja strącenia Prydwenu za pomocą znajdującej się w zamku artylerii. Jeśli Bractwo jest w stosunku do nas neutralne, musimy mu się narazić, by mieć możliwość zniszczenia ich okrętu flagowego. Wydarzenie to sprawia, że większość sił zakonnych na terenie wspólnoty zostaje zniszczona, a pomiędzy organizacjami wybucha konflikt. Chyba nikt by się nie spodziewał takiej akcji po Prestonie i spółce. I to by było na tyle, moi drodzy. Dodalibyście coś jeszcze do tej listy? Co myślicie o tych zakończeniach? Dajcie znać w komentarzach. Tymczasem ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie i do następnego razu. Cześć!